Siema, jestem Szmeko i w dzisiejszym odcinku porozwiązujemy sobie quizy o Minecrafcie na stronie same quizy kropka p l. Zapraszam. A więc zacznijmy pierwszy quiz. Nazywa się on Rozpoznasz wszystkie zwierzęta z Minecraft. No to musimy tu wskazywać. Koń. Tu mam konia. Muł. To jest chyba osioł. Nie, to jest osioł, czyli to jest muł. Osioł jest tu. Koń zombie. Koń szkielet. Kałamarnica. Mm, krowa, mushroom, królik, ocelot, owca, mm, papuga, ryba, żółw, panda, delfin, lama, niedźwiedź polarny, wilk, kurczak, lis, nietoperz, no i został nam ostatni kot. No więc przeszliśmy ten quiz. No wynik sto procent. No ale bardzo prosty był ten quiz. Poszukajmy jakiegoś innego. Nigdy przenigdy Minecraft. Nigdy przenigdy nie zabiłem smoka Endu. Czy ja zabiłem kiedyś smoka Endu? Niestety chyba nie. Kliknę, nie zrobiłem tego. Nigdy przenigdy nie podpaliłem T N T. No zrobiłem to, to wiadomo. Nigdy nie, przenigdy nie wykopałem lazurytu. Zrobiłem to. Nigdy przenigdy nie znalazłem wioski. A akurat mieszkam w wiosce na survivalu. Nigdy przenigdy nie zrobiłem bloków złota. Zrobiłem. Nigdy, nig-, przenigdy nie zabiłem kury lub kurczaka. Zrobiłem to. Nigdy przenigdy nie umarłem. Umarłem. I tyle? No dobra. Dopasujesz osiągnięcia z Minecrafta do ich ikon. Łowca potworów. To będzie to. Rozwiń skrzydła. To będzie to. Miasto na krańcu świata to. Tak. Potworna forteca. Słodkich snów. Yy, ziarno prawdy. To jest już koniec. Nie. To? Nie, to to. Nie. To! O, rybobranie. Następne pokolenie. Zwrot do nadawcy. Lokalny browar. I ciężki sprzęt. Ile mamy procent? dziewięćdziesiąt dwa. No nie najgorzej. Jedno, jednego nie widziałem. Chodźmy dalej. Jaka będzie twoja następna śmierć w Minecraft?
Jaki jesteś? Miły, przyjacielski, wredny, towarzyski, inny. Hmm. Dajmy przyjacielski. Ile masz lat? dwanaście, dziewiętnaście. W Minecrafta grasz sam czy z kimś? Z kimś. Często giniesz w Minecraft? Różnie. Wolisz mieć ocelota czy psa? Ocelot. Ile, wie-, ile mniej więcej grasz w Minecrafta? Jeden, trzy godziny. Lubisz Minecrafta? Tak. Zazwyczaj grasz na jakimś serwerze czy w trybie jednoosobowym? Na serwerze. Zabicie przez moba. Z twoich odpowiedzi wynika, że przyczyną twojej śmierci w Minecraft będzie zabicie przez moba, na przykład szkieleta lub zombie. O, to będę musiał sprawdzić. Jeśli tak się stanie, no to chyba poinformuję was. Jakiego zwierzaka powinieneś mieć w Minecraft? Jaką postać z Minecraft Story Mode lubisz najbardziej? No tutaj raczej Jesse'ego, no bo główna postać. Wskaż jeden z podanych kolorów. O, nie ma mojego ulubionego. No to wskażmy sobie biały. To jest twoim ostatecznym celem. Sukces. Wskaż cechę, którą uważasz, że posiadasz. Mm. Nieśmiałość, o. Czego chciałbyś się teraz napić? Herbata, kawa. Jakiego moba obawiasz się najbardziej? No, chyba Endermana. Chociaż gdyby był pająk jaskiniowy, to bardziej pająka jaskiniowego, no ale dajmy Endermana. Jaką częścią ludzkiego życia chciałbyś być? Cnotami, nadzieją, śmiercią, narodzinami, upadkami, miłością? No nie wiem. Dajmy nadzieją? W jaki sposób chciałbyś spędzić weekend? Spotykając się z przyjaciółmi, oglądając filmy, ucząc się, imprezując, czytając, relaksując się. Spotykając się z przyjaciółmi. Najlepiej to grać w piłkę, no ale który dzień jest. Nie myśl za dużo, po prostu wybierz wzór. O, to jest fajne. Koni! Koń to oswajalny, pasywny mob żyjący w stadach. Aby kierować koniem, musimy na niego założyć siodło. Może nosić koński pancerz, który zmniejsza zadawane mu obrażenia. Konie mogą być stosowane jako jeden z najszybszych środków transportu w grze i potrafią skakać na wysokość ponad dwóch bloków. Inne odmiany konia to osioł, muł, koń zombie i koń szkielet. No dobra, fajnie. Znajdź jajko w Minecraft. W jakim kwadracie znajduje się jajko? No tutaj. Czyli jest to kwadrat piąty. W jakim kwadracie znajduje się jajko? W szóstym. W jakim kwadracie znajduje się jajko? Yy, tutaj chyba jest. Czyli czwarty. Tak. W jakim kwadracie znajduje się jajko? No teraz, szczerze powiedziawszy, to nie widzę.
Chociaż czy to nie jest to tutaj? No tu gdzie indziej to nie ma. Dajmy, że w drugim. A dobrze jednak myślałem. W jakim kwadracie znajduje się jajko? Tutaj w czwartym. W jakim kwadracie znajduje się jajko? Pomiędzy kurami gdzieś jest? Nie w pierwszym, tu chyba w krzaku. O, chyba o to chodzi. Tak, dobrze. Tutaj? Tutaj. To jest piątka zamarznięta. Pod wodą, pod lodem. W jakim kwadracie znajduje się jajko? O, tu chyba nie widzę. A tu jest w trzecim. Dobra. osiem na osiem, świetnie. Bez problemu udało ci się odnaleźć jajka na tych zdjęciach z Minecrafta. Jesteś bardzo spostrzegawczą osobą. A, widzicie. Spostrzegawczy jestem. Jak dobrze znasz Minecrafta? dwadzieścia pytań. O, to będzie fajny quiz. Jak lamy zachowują się w stosunku do wilków? Uciekają od nich, kopią je, plują na nie. Plują na nie. No tak. Czy potwory widzą przez kraty? Nie. Czy pająki widzą przez ściany? No nie wiem, czasami się wspinały po domkach. Dajmy tak. Tak. Czy nie dopadł cię kiedyś pająk, gdy przeczekiwałeś noc w domu, który jeszcze nie miał dachu? A nawet jeśli ci się nie zdarzyło, to wiedz, że tak jest, naprawdę. Czy creepery boją się ocelotów i kotów? Tak. W której wersji Minecrafta dodano koty? Mm. Koty? jeden dwa, jeden trzy, jeden siedem. jeden trzy? jeden dwa. Czy w Minecrafcie występują lwy? Nie. A, tak, ale na modach. Ile rodzajów drzew w Minecrafcie? No to tak, mamy akację, dąb, ciemny dąb, dżunglowe, brzozę, świerkowe. Sześć. Tak. Jakiej wielkości są tekstury w Minecrafcie? trzydzieści dwa na trzydzieści dwa. Nie? szesnaście na szesnaście? Myślałem, że trzydzieści dwa na trzydzieści dwa. Okej. Jak po angielsku nazywa się jasnogłaz? Glowstone. Chociaż jak się pisze? Glowstone. Czy istnieje mod, dzięki któremu można wykonywać daba? Chyba nie. Tak. Ja na modach się nie znam. Przez jaką najmniejszą przestrzeń potrafią przecisnąć się pająki jaskiniowe? Yy, pół bloku? Albo jeden blok. Jeden blok? Pół bloku jednak. Czym najszybciej zniszczysz pajęczynę, ale tak, żeby nie pozyskać jej?
Yy, mieczem. Czy w Minecrafcie istnieje coś takiego jak refren? Yy, tak, to owoc. Książka do zaklęć otwiera się kiedy? Podchodzi się do niej, zawsze jest otwarta, pada deszcz. Zawsze jest otwarta? Nie. Podchodzi się do niej. W ogóle to jest jakiś stary stół do enchantu. Czy głowy mobów da się zdobyć na trybie survival? Da się niezależnie od wersji? Zależy od wersji. Głowy mobów? No niekoniecznie, bo da się zdobyć głowę na przykład yy, szkieleta czarnego. Da się niezależnie od wersji? Zależy od wersji. To, to nie wiedziałem. Czy stojak na zbroję podlega prawu grawitacji? Tak. Jaki półblok miał istnieć w Minecraft, ale nie istnieje? Półblok ziemi, o tym słyszałem. Czy twórca gry Super Mario Bros. Zazdrości Notchowi pomysłu na Minecrafta? A nie wiem tego. Pewnie tak, chociaż może nie. Dajmy, że tak. O, zazdrości. Czy na konsolę Nintendo Switch jest Minecraft? Tak. Czy w nowych, nowszych wersjach Minecrafta można skraftować siodło? Nie, nie, trzeba znaleźć. czternaście na dwa na dwadzieścia. Jesteś doświadczonym graczem i pod-, posiadasz sporą wiedzę na temat Minecrafta. Udało ci się odpowiedzieć poprawnie na wszystkie lub większość pytań. Brawo! Jak waży się tę tekst-, miksturę w Minecraft? To będzie ciężkie. Twoim zadaniem będzie wskazanie mikstury, która jest efektem połączenia ze sobą pokazanych na obrazku składników. Powodzenia. To będzie bardzo ciężkie. No ale dobra, jestem gotów. O, dobra odpowiedź. To będzie jump boost, czyli powiększony skok. Tu mamy yy, saturację? Nie, to nie było chyba regeneracja. To była miksturka zdrowia natychmiastowego chyba, czyli jednak regeneracja. Wydawało mi się, że to od razu zdrowie daje. Nie, że regeneruje przez jakiś czas. To jest oddychanie pod wodą. Tu zoka pająka. Słabości, zatrucia, spowolnienia. Słabości? Zatrucia. No dobra. Złota marchewka. Szczęścia, leczenia, noktowizji. Leczenia czy noktowizji? Noktowizji. Tak. O nie, ten głupi blok. Mm, item znaczy się. Odporność na ogień, szczęście niewidzialności. Odporność na ogień, tak. Szybkości leczenia krzywdy. Krzywdy? Tak. Cukier. Szybkości, szczęścia, pecha. Szybkości. siedem na dziewięć. Bardzo dobrze znasz siedem miksturek z Minecrafta, a ich receptury masz w małym palcu. No jakbym tak umiał normalnie, wszystkie, czy rozpoznasz moby z Minecrafta po konturach. No to będzie proste. Owca to jest to. Świnia to jest to. Kura to jest to.
Krowa jest tu. Koń jest tu. Krowa grzybowa jest tu. Creepy? Gdzie jest creepy? Tu jest creepy. Szkielet. To jest to. Zombie to jest to. Osadnik to jest to. To jest wiedźma. To jest pająk. To jest niedźwiedź polarny. Płomyk. O, ja nie wiedziałem, że Blaze się nazywa Płomyk. Zawsze Blaze mówię. No ale Płomyk i papuga. Mamy sto procent. Brawo, uzyskałeś najlepszy wynik. No fajnie, że uzyskałem najlepszy wynik. Myślę, że fajne były quizy. Sami możecie sobie porozwiązywać, spróbować. I do następnego odcinka. Cześć!